Książki są idealnym bodźcem, motywem i tłem do tego, żeby rozmawiać z dziećmi o emocjach. Badania pokazują, że dzieci naprawdę lubią rozmawiać o książkach, ale nie w sposób taki, jak omawia się lektury szkolne, tylko bardziej utożsamiając się z bohaterem, odczuwając, przeżywając te emocje. Tak naprawdę rozmowa o książkach to może być rozmowa o życiu dziecka, z wszystkimi trudnościami, z problemami, z tym, czy utożsamiają się z historią tego bohatera, co zrobiliby na jego miejscu, jak czuli się w ogóle czytając tą historię. Dlatego warto czytać, rozmawiać, pracować z tą książką, ucząc i emocji, i empatii, poczucia takiej pewności siebie czy wiary w siebie, wykorzystując tą literaturę dla dzieci, której jest teraz całe mnóstwo. Małe, niszowe wydawnictwa powstają jak grzyby po deszczu, mają niesamowitą ofertę książek dla dzieci poruszających właśnie najróżniejsze, ważne i potrzebne tematy. Dzieci w wieku przedszkolnym są najbardziej chłonne, kreatywne i wykorzystując te książki można robić z nimi mnóstwo rzeczy. Można się bawić wokół tych książek, można rozmawiać, słuchać tego, jak dzieci odczuwają i przeżywają te książki. I ci bohaterowie są szyci na miarę dla tego wieku. Już jak zaczyna się przedszkole, warto przygotować i czytać z dziećmi książki, które trochę oswajają ten temat, które opowiadają o tym, jak wygląda dzień w przedszkolu, co może tam dzieci spotkać, jakie emocje też pojawiają się u dzieci, u rodziców. Leon w przedszkolu, ale też Kolorowy potwór w przedszkolu, Zuzia, Kicia Kocia, Basia. Jest mnóstwo bohaterów, którzy zaczynają przedszkole i warto od tego zacząć. Książka, która z kolei zbuduje fantastyczną relację między czytającym dorosłym a dzieckiem, czy jest to rodzic, czy jest to nauczyciel w klasie, w szkole, w grupie. To książka bez obrazków, którą polecam zobaczyć czytaną w wykonaniu Macieja Stuhra na YouTubie i nauczyć się tak czytać, żeby uzyskać niesamowitą radość u dzieci, salwy śmiechu i okrzyki, że chcą jeszcze raz. Bo tak jak czytałam tą książkę setki razy różnym grupom dzieci, to zawsze reakcje były te same. I ta książka pokazuje tak naprawdę tego dorosłego z takiej ludzkiej strony, bo każe mu czytać dosyć dziwne i śmieszne rzeczy, a z drugiej strony opowiada o tym, co kryje się w tych książkach, to znaczy jaka jest niespodzianka. I nawet taka mała, atrakcyjna okładka i bez obrazków książka wywołuje dużo bardzo pozytywnych emocji, co zachęca dzieci do tego, żeby sięgać po te książki częściej, więcej i zaglądać do środka bez względu na to, czy mają ciekawe obrazki, czy nie. I taka cała gama książek, które w ogóle poruszają temat emocji, jest ich też coraz więcej. Taką podstawową i najważniejszą jest Kolorowy potwór, który musi zrobić sobie porządek w emocjach i układa te emocje w kolorystycznie. Każdej emocji odpowiada jakiś kolor. Możemy wtedy się troszeczkę zobaczyć i poruszyć tą wyobraźnię. Niesamowita książka też do takiej pracy z dziećmi, pracy warsztatowej, twórczej, kreatywnej, żeby oprócz samej historii jeszcze tak poczuć i doświadczyć tej historii, tych uczuć. Cała seria Gucio, gdzie mamy przygodę, która dotyczy danej emocji, podczas której zmienia mu się kolor grzywy, w zależności od tego, czy się złości, smuci, czy cieszy, czy boi. I zawsze jest jakieś ćwiczenie oddechowe, które pomaga nam poradzić sobie w danym stanie. Krótkie i naprawdę na każde uczucia. A uczuciometr to już jest taka konkretna, można powiedzieć, encyklopedia, która ma tutaj z tyłu taki fajny barometr uczuć, gdzie dzieci mogą sobie, czy mają w domu na lodówce, czy gdzieś w sali, w klasie, znaleźć uczucie i stopień, w jakim go odczuwają. Tutaj każdy bohater przeżywa jakąś historię, krokodyl przygląda się temu, po czym poznajemy, że przeżywamy dane uczucie, jak to objawia się w ciele, co myślimy i w jakich sytuacjach mogą pojawiać się takie uczucia, więc bardzo tak skrupulatnie możemy się temu przyjrzeć. W tej serii ukazało się coraz więcej książeczek, są też wersje muzyczne, możemy sobie te piosenki śpiewać, znajdując QR kody kierujące do YouTube'a. I kolejna taki wątek, taki temat, który jest ważny, żeby poruszyć z dziećmi, to takie poczucie bliskości, obecności w różnych sytuacjach, czyli proszę mnie przytulić z pięknymi, tutaj proszę mnie przytulić z pięknymi ilustracjami Emilii Dziubak, o tym, jak to przytulanie i obecność kogoś bliskiego pomaga naprawdę na wszystko i o tym uśmiech dla żabki, że tęsknota za bliskim też się kończy, kiedy się spotykamy, ale jak ważna jest ta bliskość i ta obecność tej drugiej osoby. No i cudowna z wydawnictwa Mamania, które jest w ogóle wydawnictwem, które należy koniecznie znać, to jest A królik słuchał, o takiej naprawdę bezwarunkowej obecności i towarzyszeniu drugiej osobie w trudnych emocjach. Nie ocenianiu, nie pomaganiu na siłę, tylko po prostu trwaniu. I to może naprawdę dzieciom pokazać to, jak ważna jest taka bliskość i osoba, która jest i akceptuje nas bez względu na wszystko. No i w tym wieku przedszkolnym, ale też wczesnoszkolnym, kiedy pojawia się motyw różnorodności, kiedy porównujemy się trochę ze sobą, kiedy no, możemy już trochę mniej, trochę bardziej zwracać uwagę na swój wygląd, pewne rzeczy akceptować, innych nie. No to klasyczna historia o kręconych i prostych włosach albo o tym, czy jesteśmy mali czy duzi i o tym, żeby widzieć tą różnorodność, ale też akceptować siebie i umieć się pokochać. Cała seria Basi, czyli historia każdej rodziny i każdego polskiego domu, gdzie jest trójka dzieci, gdzie są rodzice, gdzie są codzienne sprawy, mnóstwo codziennych wydarzeń, emocji, takich sytuacji, z którymi się naprawdę utożsamiamy my jako dorośli i dzieci, czytelnicy, gdzie pojawia się zazdrość o rodzeństwo, gdzie znowu jest wątek przedszkola i nawet dobrostanu cyfrowego. Mnóstwo, mnóstwo historii. Tak naprawdę Basia ma odpowiedź na każde pytanie. I lęki, strachy, nie tylko nocne, to też taki motyw tak naprawdę i wśród przedszkolaków, ale myślę, że wśród tych dzieci z pierwszych klas również, to oswajanie lęku poprzez takie zaprzyjaźnianie się ze swoim potworem, który mieszka pod łóżkiem, albo przez takie zobaczenie, że ten potwór, i tutaj Żarłak z wydawnictwa Nobel, który właśnie porusza bardzo różne tematy, też związane ze zdrowiem psychicznym i z różnymi, i z neuroróżnorodnością także. To historia Puszka, który boi się tego żarłaka, ale tak naprawdę w ogóle go nie zna. Kiedy się poznają, okazuje się, że bardzo wiele ich łączy. Czyli trochę historia o tym, że boimy się tego, co nieznane, a warto tym lękom się przyglądać i się z nimi zaprzyjaźniać. I to zarówno te pozycje są dla dzieci w wieku przedszkolnym, mogą być też skierowane do dzieci z klas pierwszych czy drugich.